Dzień dobry Państwu. W tym filmie pokażę, jak przepuścić połączenie aplikacji przez zaporę Bitdefendera. Aby to zrobić, musimy otworzyć najpierw okno programu, przejść do zakładki Ochrona i mamy tutaj pole Zapora sieciowa. Jeśli połączenie jest blokowane, możemy na chwilę testowo wyłączyć zaporę Bitdefendera i sprawdzić połączenie ponownie. Jeśli przy wyłączonej zaporze połączenie przejdzie, a przy włączonej nie, to prawdopodobnie będzie właśnie winna zapora sieciowa. Dlatego, aby przepuścić aplikację, musimy kliknąć Ustawienia. Na początek musimy przejść do zakładki Karty sieciowe. Mamy tutaj wylistowane nasze adaptery sieciowe. Musimy się upewnić, że adapter, z którego aktualnie korzystamy, Ethernet, czyli internet kablowy, ma ustawiony profil dom-biuro. Nie sieć publiczna, nie dynamiczny, a dokładnie dom-biuro. Gdy zmienimy profil sieci, przejdźmy do kolejnych ustawień i mamy tutaj tryb ukryty. Klikamy Edytuj ustawienia ukrycia i ponownie wyświetlą nam się nasze adaptery sieciowe. Musimy upewnić się, że dla adaptera, z którego aktualnie korzystamy, suwak jest wyszarzony po lewej stronie, tak aby wyłączyć tryb ukryty. Przy wyłączonym trybie ukrytym urządzenie będzie widoczne w sieci i powinno to rozwiązać większość problemów związanych z połączeniem. Jeśli jednak nadal aplikacja nie może się połączyć, musimy przejść do zakładki Reguły i odszukać ją tutaj na liście. Jeśli ona znajduje się tutaj na liście, ta aplikacja, to musimy się upewnić, że jest ona dozwolona i że ta reguła dozwolenia jest włączona, czyli ma suwak na niebiesko. Jeśli nie ma danej aplikacji na liście, musimy dodać nową regułę. Dla konkretnej aplikacji klikamy Przeglądaj, aby ją odszukać na naszym komputerze. Ja pokażę na przykładzie Microsoft Edge. Odszukujemy plik exe, klikamy OK. Mamy rodzaj reguły zezwolenie, dowolną sieć, dowolny protokół, oba kierunki i dowolne adresy lokalne i zdalne. Zapisujemy regułę. Microsoft Edge pojawił nam się na liście i musimy się upewnić, że reguła zezwalająca dla niego jest włączona. Tak, suwak jest na niebiesko i w tym momencie ta aplikacja powinna być przepuszczana przez zaporę sieciową w obu kierunkach. Dziękuję za uwagę.